Słuchajcie, dzisiaj mamy specjalny dzień, trzeci dzień nagrywania do programu telewizyjnego, który ukaże się niebawem. Albo się ukazał, prawdopodobnie już się ukazał, bo ta emisja będzie po pierwszej emisji. Także niedługo pod koniec vloga powiem wam, co to jest za program, a teraz zaczynamy. Zaczynamy pod pergolą, a później jedziemy na wyjątkowy montaż. Montaż do mojego brata daszków aluminiowych od W S T Group. Łukasz wykonał wczoraj świetną robotę, kończąc to, co zaczął dwa tygodnie temu. Także jestem niecierpliwy, a co będzie dalej, zobaczycie w dzisiejszym odcinku.
My za tą, jaki to jest adres? Znaczy...
Yy...
Jakieś rozdzielimy.
Tak, będziemy jechać w korowodzie jak królik z lisem.
Jak na pogrzebie.
Lepiej nie, zróbmy dzisiaj ten, może wesele, o.
Dobra, tak, to lepiej.
Okej, bez odbioru. Słuchajcie, jesteśmy już po pierwszej części dzisiejszego dnia. Także nagrywaliśmy wizytówkę i rozpoczęcie dzisiejszych zdjęć do programu telewizyjnego. A teraz lecimy na wisienkę na torcie, czyli do mojego brata Marcina na realizację na piękne daszki od W S T. Chłopacy już robią, cieszę się, bo wpadniemy w połowie roboty. Także do zobaczenia w okolicy Podpoznańskiej. Druga scena dzisiejszego dnia za nami, już praktycznie skończona, nagrana. U mojego brata Marcina bardzo fajnie wyszły te daszki. Daszki, które zrobił Łukasz z W S T, jak wiecie. Za chwilę do nich dojdziemy jeszcze i pokażemy Wam je na vlogu, bo naprawdę warto na nie spojrzeć. Wcześniej były czarne na wilcie, czarna struktura. Tu jest biały, gładki. Teraz można powiedzieć, że już mam pełną koncepcję i będziecie mogli zobaczyć taki rodzaj, takie rozwiązanie i drugie rozwiązanie też u mnie. Także do zobaczenia na tarasie.
Cześć Bartosz. Miło Cię widzieć.
Również. Wszystkiego dobrego.
Przyjechaliśmy na kolejną realizację, druga nasza wspólna realizacja. Później jeszcze kręcimy trzecią na Wildzie u naszego inwestora, więc coraz bardziej to jest rozpowszechnione, coraz bardziej się to kręci.
Tak, to prawda. Tak. To jest Łukasz.
Do mnie.
To jest Łukasz. Łukasz z firmy W S T, z którym realizujemy wspólnie takie właśnie oto innowacyjne projekty. No i co tam u Ciebie, Marcin?
No, w sumie wszystko dobrze. Montaż E, się udał.
Tak, tutaj Łukasz akurat się spisał, ale chciałem spytać, jak tam, jak tam Ania, jak tam e, wszystko przebiega w porządku ciąża?
E, tak, jest ogólnie dosyć w porządku. Ania teraz sobie odpoczywa i ma się dobrze. Jest, jest.
No to dobrze, no to cieszę się, to jest najważniejsze jednak, żeby e, dziecko się urodziło tak wtedy, kiedy ma. A powiedz mi, e, chciałem się ciebie spytać, e, jak tam w pracy, jak tam wszystko w porządku? Albo, albo powiedz, czy, czy to ja ciebie, ja go będę pytać, on będzie mówił.
Cokolwiek. Nie, właśnie ty nie gadaj.
A.
<laughs> Ja tak kurczę, co tu myśleć, ja taki nie jestem jakby rozmowny jak brat.
Spytaj się o to, czy na Wigilię przyjedziesz. O. Słuchajcie, jesteśmy już na zewnątrz. Łukasz już skończył. Pojechał teraz na Wildę. Tam jeszcze też dorabiamy kolejne daszki, ale tutaj przepiękne daszki w tym kolorze. Białe daszki aluminiowe, słupy osiem na osiem, na dwóch słupach reszta, najdłuższy bok przykotwiony chemicznie, chemicznie do ściany. Daszki przeciwsłonecznie, głównie przeciwsłoneczne. One też zbierają wodę i odprowadzają na boki, ale nie pokusiłbym się o to, że one są przeciwwilgociowe, dlatego że jak będzie padać deszcz i otworzymy, to ta woda po prostu spadnie. Jak będzie deszcz i na przykład ta woda wyparuje, to jest ok, ale załóżmy, że te daszki są głównie przeciwsłoneczne. Można je mieć otwarte lub można zamykać ręcznie. To jest zamykanie ręczne. Później tutaj taki Łukasz taki nam pałąk przygotuje dla brata. W sumie brat jest tak samo wysoki jak ja, także nie będzie musiał, ale żona na pewno będzie potrzebowała. Także można zamknąć, schronić się przed słońcem, można też otworzyć. Fajna realizacja. Cieszę się, że mam ją w innym kolorze, także jeżeli ktoś szuka czegoś podobnego, dawajcie znać, bo naprawdę Łukasz robi to dobrze, a my wam to dostarczymy. Pamiętajcie, o czym mówię zawsze. Czyli, moi drodzy obserwujący widzowie, którzy mnie naśladują, czy też branżowcy, czas teraz na nagranie krótkiego filmu pionowego. Ja zazwyczaj na takiej realizacji nagrywam kilka takich filmów. Mam już dwa czy trzy nagrane, także dogram pewnie teraz jeden jeszcze albo dwa. Dzięki temu w piętnaście minut jestem w stanie zrobić kolejnych pięć treści na moje media społecznościowe i mieć zapchany telefon, żeby móc w wolnych miesiącach, wolnych dniach, soboty, niedzielę dodawać treści, które już czekają po prostu w telefonie. Przed Wami piękna zabudowa już skończona w mieszkaniu pod Poznaniem. Zabudowa aluminiowa, słupy osiem na osiem, daszki przeciwsłoneczne od W S T Group, zamykane i otwieranie, otwierane ręcznie. W ten sposób zamykam ostatnim ręcznie lub też specjalnym pałąkiem do tego przygotowanym. I mamy daszek zamknięty i możemy się schronić przed słońcem idealnie.
Zróbmy czy
Dobra, poczekaj, już cztery.
Powiedz.
Cześć Bartek, zapraszam.
Cześć, Szymon. Co tam u was?
Wszystko dobrze, wszystko się sprawdza. Dobrze zrobione, dobrze działa. Koty zadowolone, to najważniejsze.
Tak, wiesz co, bardzo się cieszę. Akurat byłem przyjazdem, chciałem zobaczyć właśnie tą realizację, bo bardzo dużo ludzi mnie pyta o to. Nie wiem, czy pamiętasz tą sytuację, że kilka firm wam wcześniej odmówiło, nie?
No bo w sumie okazało się, że to nie jest takie proste. To rewelacyjne rozwiązanie dla kogoś, kto posiada koty w chacie.
Już teraz czterem kotom. Wtedy chyba były dwa, nie?
Tak. Wtedy chyba były dwa, potem pojawił się trzeci, teraz już jest czwarty. Na razie na tym podobno koniec, ale obojętne ile ich będzie, wyjście im będzie służyło tak samo. Więc, więc tutaj z tym żadnego problemu nie ma.
Tak, ale to wejście jest naprawdę bardzo fajne.
Tak. Chociaż jak mieliśmy tego ostatniego, czwartego kota, to była taka śmieszna sytuacja, bo trzeci kot uczył go przez to przechodzić.
A, o kurczę.
Ten mały, mały beżowy, który tam lata, lata teraz po trawie, stał tutaj, a drugi go popychał za pupę, tak żeby się nauczył przechodzić w jedną i w drugą stronę.
Czasami jakbyś miał taką e, sytuację, e, jeżeli to nie jest dla Ciebie problem, jakbyś mógł nagrać krótki filmik i mi wysłać, mógłby się przydać do moich mediów społecznościowych.
Jasne, nie ma żadnego problemu. Mamy na pewno zdjęcia Maksymiliana, który testował, testował wyjście na dwór, ale jest, jest to super.
Wow.
A też są jeszcze dużo bardziej zaawansowane takie, takie przejścia, nawet dla kotów, które chodzą w terenie, bo każdy kot powinien być zaczipowany.
Wiem. Tak.
I ta bramka potrafi sczytać chip i obcego kota do domu nie wpuścić.
Słuchaj, jak będzie taka potrzeba, to wymienimy.
Nie, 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 nasze poza dom nie wychodzą, mają zrobione ogrodzenie, trochę mały Alcatraz, ale one są zadowolone, są cały czas na powietrzu i chociaż jak śnieg spadł, to mimo że to są Maine Coony, futra dużo, zobaczyły trochę śnieżku, to mm, tak może niekoniecznie.
Dodatkowo ją jeszcze całkowicie oszklić i wtedy będziecie mogli z niej korzystać praktycznie całorocznie. Mówię praktycznie dlatego, że myślę, że te dziewięć dziesięć miesięcy w roku dodamy jeszcze promienniki ciepła i będziecie mogli korzystać. Oczywiście w tych największych mrozach może być trochę chłodno, ale do temperatury myślę, że nawet minus jeden, minus dwa, minus pięć będziecie mogli swobodnie z tego korzystać i będzie to wyglądało bardzo dobrze, a wy będziecie zadowoleni. I co jeszcze? To co mówiłem tobie wcześniej. Zapraszam na Obornicką trzy trzy siedem, bo tam mamy naprawdę świetną pokazową pergolę. Jak zobaczycie, mam nadzieję, że zakochacie się tak samo w niej jak ja.
<laughs> Jestem przekonany, muszę Martę namówić, już kilka razy z nią na ten temat rozmawiałem, a niestety praca czasami nie pozwala. Teraz jako trener jestem, jestem tyle samo poza domem, kiedy byłem, jak, jak byłem zawodnikiem, więc przyjeżdżam tylko na kilka dni do domu, dlatego tym bardziej cieszę się, że udało nam się spotkać.
Tak, wiem. Tak, i fajnie, że, e, że o tym mówisz, bo jesteś trenerem też wielokrotnego mistrza świata, tak?
Pięciokrotnego z rzędu mistrza świata Pawła Fajdka, także rzeczywiście wyzwanie spore.
Tak. Także duże, także duże sukcesy, gratulacje dla Pawła.
<laughs>
Teraz liczymy w końcu na jego złoto olimpijskie, nie? Bo od tego...
Najpierw, najpierw szósty tytuł mistrza świata mamy w chrapkę w tym roku Mistrzostwa Świata, a w przyszłym roku rzeczywiście Igrzyska Olimpijskie, ale to najpierw krok po kroczku.
Okej. Teraz już jadę, bo czas na mnie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Jasne. Wielkie dzięki za odwiedziny, jak widzisz, wszystko się sprawdza.
Miło mi to słyszeć. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.
Jesteśmy już na kolejnej realizacji. Przyjechaliśmy do domu mistrza świata i mistrza olimpijskiego Szymona Ziółkowskiego, gdzie jakiś czas temu robiłem dla niego specjalne przejście dla kota w szybie. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, dzięki czemu kot może, koty, bo są tu cztery koty, może swobodnie wychodzić, kiedy chce, na przestrzeń ogrodową. Co ciekawe, Marta, żona Szymona, zadzwoniła do mnie, napisała z wielką prośbą, bo przed nami sześć firm im odmówiło. Nikt nie chciał tego zrobić i się podjąć. Ja, widząc znowu nietypową sytuację, podjąłem tą rękawicę i już dzisiaj dzięki temu koty mogą wychodzić. Poza tym, poza tą szybą oknie, robiliśmy wszystkie okna w tym domu. Również to okno przesuwne i jeszcze okna z przodu domu. Cały parter był zrobiony przez Oknario, Oknario Team i ojca Okienko. Także dziękuję Szymonie, dziękuję za wybranie mnie oraz Oknario.
To okienko jest wyjątkowo uniwersalne, bo teraz mamy je w ustawieniu takim, że koty mogą sobie wyjść i wejść bez żadnego problemu, bez naszej, bez naszej asysty. No teraz koty na dwór nie wyjdą, ale mogą wejść z powrotem yy, do domu bez problemu. Teraz chyba jest układ taki, że, że, nie można, że nie można wejść i wyjść, więc możemy przy okazji na przykład, nie wiem, jeżeli spryskujemy ogród jakimiś yy, yy, antychwastami czy coś takiego, możemy zostawić koty bezpiecznie w domu i nie musimy się też tym przejmować, że one w jakikolwiek sposób nam yy, wyjdą, nie musimy tej asysty mieć. Więc także to jest wyjątkowo uniwersalna sprawa. No i oczywiście dochodzi jeszcze opcja dla kotów w ogóle wychodzących z domu, czytnik, yy, czytnik chipa i wtedy bramka wpuszcza tylko swojego kota z domu, więc może stać pięć kotów przed bramką, a wpuści tylko dwa, które są w odpowiedni sposób zchipowane, cała reszta będzie stała na zewnątrz.
Już to mówić? Już zacząłeś nagrywać? Byliśmy już u Szymona Ziółkowskiego. Mamy świetny materiał. Naprawdę cieszę się, że udało mi się tutaj do niego dojechać, dlatego że tą realizację robiliśmy, myślę, że swobodnie około cztery pięć lat temu. Wtedy jeszcze nie nagrywałem materiałów na vloga. Gdzieś tam miałem filmik e, z telefonu, który udało mi się wrzucić, który na moich mediach na TikToku osiągnął bardzo duże liczby. Także specjalnie dla Was zobaczycie jeszcze więcej w dzisiejszym odcinku. Tak naprawdę już widzieliście. A teraz dalej. Do Swarzędza. W końcu dojechaliśmy do Swarzędza, gdzie mam swoją kolejną inwestycję. Jest to mój przychód pasywny. Dom, który kupiłem na wynajem, który kupiłem dzięki mojemu wspólnikowi, który dla mnie prowadzi takie tematy jak nieruchomości.
I akcja! Cześć Ginter!
No cześć Bartek.
Jak tam nasz remont?
No widzisz.
Wygląda bardzo ładnie. Powiem Ci, że podłoga świetna, płytki tak samo. Spisują się chłopacy.
Powolutku, no trochę przedłużone jest, nie, ale jest okej, nie?
No to dobrze.
Kaloryfera nie wymieniliśmy, pomalowali, nie wiem, co ty myślisz o tym.
Wygląda dosyć dobrze. To jest Ginter Krocz, mój wspólnik, który zarządza nieruchomościami, reprezentujący firmę K L K Nieruchomości. Dzięki Tobie mogłem kupić ten dom, który był w kiepskim stanie, za niecałe sześćset tysięcy złotych.
No dokładnie, pięćset siedemdziesiąt.
Dokładnie. A pamiętasz, za ile go wynajęliśmy na początku? Dla mnie?
Dwa, dwanaście koła.
dwanaście, dwanaście tysięcy na miesiąc przy takiej, takiej w cudzysłowie ruderze, która była wynajęta gdzieś do, myślę, że do lutego tego roku, do marca.
dwanaście tysięcy. No dokładnie, do końca lutego przez półtorej roku.
Po konsultacji stwierdziliśmy, że robimy remont, żeby podnieść standard. Po takim remoncie możliwe, że będziemy mogli wyciągnąć nawet osiemnaście tysięcy miesięcznie, ale robimy to głównie po to, żeby go spróbować sprzedać. Jeżeli go wyremontujemy w takim standardzie, to jak myślisz, ile będzie warty?
No, milion dwieście, za tyle jest, w tej chwili jest wystawiony za dziewięćset pięćdziesiąt. No to myślę, że milion dwieście jest to realną ceną przy obecnej inflacji. Nie, kuchnia, kuchnia.
Dobra, a tutaj bardziej płyty, czy co to będzie, czy pomalowane?
Niestety, no nie wiem, Ola, Ola wybrała jakiś...
Sprzedaż. Ładnie wyglądają, te schody naprawdę robią duże wrażenie.
I Bartek, proszę cię, to musimy zmienić, tu już pójdziesz.
A, pamiętasz jeszcze jak się grało?
Tak, dawaj.
Zobaczymy.
Q B.
Ty byłeś Kubi, ja byłem, ja byłem w obronie, także ja będę musiał łapać.
No, Q B to był Ginter, młody, junior.
Czekaj. Pod, po, pod orzechem chyba stanę.
No, dawaj.
Albo na tej ścianie, żeby ten.
Próbujemy.
A, ja nie umiem rzucać, ja mam za...
Pamiętasz, że Ginter grał w Jupiter, nie?
Tak.
High school. O, teraz.
Ja za to byłem w obronie, z łapaniem lepiej.
No.
Wiesz co, ostatnio nawet pokazywałem Wiktorowi zdjęcie, on mówi, on by chciał na taki mecz, ale ja nie chcę, żeby on grał w futbol.
Zdarzają się jak w każdym biznesie i dołki, i górki, ale...
Jesteśmy już w połowie trzeciego dnia nagrań do programu Złoty Interes, który będzie wyemitowany, który był już wyemitowany na telewizji Zoom T V ogólnopolskiej. Bardzo się z tego cieszę. A teraz jesteśmy w miejscu, w którym jest dla mnie dodatkowym interesem, można powiedzieć takim złotym, czyli mój dom w Swarzędzu, który kupiłem we współpracy z Ginterem. Teraz jest remontowany, żeby podnieść jego wartość. Sama nieruchomość kosztowała sześćset tysięcy, a po remoncie ma kosztować milion dwieście. Ginter obiecał, że będzie wykończony do końca czerwca, a sprzedażą zajmie się on do końca tego roku, może wcześniej. Liczę na to jak nikt inny.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Maciej Dominik, mój pierwszy klient. Klient, o którym tak często opowiadam, dlatego że jest dla mnie bardzo ważną osobą w rozwoju mojej firmy. To od Ciebie, Macieju, wszystko się zaczęło i za to Ci dziękuję i e, dziękuję, że mogłem uczestniczyć w tym pięknym projekcie, jaki jest e, Twój dom i mogłem dostarczyć okna do niego.
Cieszę się bardzo, że mnie zaprosiłeś tutaj. Ja też powiem szczerze, jestem szczęśliwy, że mogę brać udział w, w, w takim temacie, który mówi o tobie. I też jestem ci wdzięczny za to, że wspominasz mnie i, i pamiętasz ten moment, w, w którym podpowiedziałem ci, że można coś zrobić samemu, i cieszę się, że pamiętasz o tym przez tyle lat.
I w naszym domu będzie chyba, o ile się nie mylę, dwadzieścia pięć okien prostokątnych, tyle naliczyłem. Także wolę dużo dużych, ale żadnego trójkąta. Taki jest mój styl, cieszę się, że zgodziłaś na ten. Także możemy...
Musiałeś ulec.
Tak.
Tak, takie, mamy tam jakieś swoje umowy, nie? Odnośnie domu.
Nie no, życie w małżeństwie to jest kompromis. Także czasami ja muszę...
No i współpraca.
Tak, to też prawda. My e, bardzo często współpracowaliśmy na różnych płaszczyznach. E, teraz e, największym naszym współpracą są dzieci i, i walka e, o przetrwanie każdego dnia, nie?
Jest to też efekt, efekt waszej współpracy.
Ostatnio właśnie gdzieś czytałem, nie wiem, czy w wywiadzie, czy w książce, że e, rodzice małych dzieci e, powinni być z siebie dumni, jak e, dotrwą do końca e, każdego kolejnego dnia. To jest właśnie to miejsce, to jest ten złoty interes. Miejsce, do którego Was dzisiaj przywiozłem, to moja działka. Nasza działka, którą kupiliśmy trzy lata temu. Wtedy kosztowała trzysta tysięcy złotych za siedemset metrów. W miejscu w Poznaniu, ostatniej północnej jego dzielnicy. Dzisiaj jest warta pół miliona i to właśnie na niej w tym roku będziemy stawiać nasz wymarzony dom. Dom, który konsultowaliśmy i projektował Maciej, mój wręcz przyjaciel, projektant, z którym znam się bardzo długo. Sam dom będzie kosztował pewnie z półtora miliona. Mam nadzieję, że tak jak i działkę uda nam się go postawić bez kredytu. Jak na razie wszystko ku temu zmierza. Zobaczymy, co będzie dalej. Na ten moment przyjeżdżamy tutaj rowerami na weekendy i spędzamy wolne chwile, puszczamy latawce i robimy wycieczki rowerowe. To jest moje miejsce, to jest ten złoty interes. A teraz już lecę do mojej rodziny. Pozdrawiam. Cześć.
Tu! Czas kończyć dzisiejszego vloga. Vloga, w którym pokazuję Wam, czym jest prawdziwy złoty interes. A nie są to pieniądze, samochody czy rzeczy materialne. Prawdziwym złotym interesem jest szczęście i rodzina. To, co daje nam więcej niż wartości materialne, ale wartości duchowe, emocjonalne. Do tego dążcie w życiu, do tego, by być szczęśliwym. Ja już kończę i obiecuję, że od tego odcinka na moim kanale wskoczymy razem na dużo wyższy poziom profesjonalizmu, nagrywania, vlogowania i pokazywania jeszcze otwarciej i innych fajnych pomysłów u Ojca Okienko. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.